Przekaz z 2018 roku. Bóg, siła stwórcza. Bo widzisz, mój drogi, tu chodzi o to, że ukrzyżowania nie było i nigdy nie będzie. A termin ten jeno śmierć oznacza i symbolizuje ją poniekąd, jako tą część was samych, która umiera, gdy i wy ból zadajecie innym, raniąc ich i krzywdząc na wiele sposobów, jakie poznaliście tutaj i zastosowaliście niezgodnie z wolą moją i życzeniem, aby pokój gościł w sercach waszych i wśród wszelkich istot żywych, żywego gatunku i różnorodności, którą i ja sam powołałem do życia, do zaistnienia zgodnie z przeznaczeniem ich, waszym własnym istoty ludzkie, żywe i światłem emanujące. Jeśli cień wam nie towarzyszy i przeobrażenie życia do poziomu, którego ja nie ustanowiłem i nie dopełniłem wolą swoją w żaden możliwy sposób. Zatem pod ułudą prawdy i zarzewiem jego hologram się kryje potężny i nieskończony, bo do dziś trwający i żniwo swe zbierający. Jak sami widzicie i postrzegacie znaczenie i mistyfikację jego. Świadomość wasza błądzi, niestety, a złem się kierując, sprawiedliwość wymierza jakże nieoczywistą i potępienia godną, bo dwulicową jeszcze i dwulicowością pałającą w odniesieniu do istot Boga i życia wszelkiego.
Dziś zapewniam was i przypominam, że nikt z was, jeśli dusz i serc swych nie oczyścicie, nie zostanie wyzwolony na tyle, by żyć, istnieć czy kochać innych w uczciwy i nieskazitelny sposób. Złem emanujecie niestety, wy wszyscy, którzy życie krzywdzicie w każdej jego formie i przeznaczeniu, nie mogąc sensu w tym odnaleźć i boskiego porządku. Lecz ja powiadam wam, że niszczycie i krzywdzicie dzieło Boże, jakie ja sam powołałem i ustanowiłem dla was poniekąd i waszego przymierza z ziemią, pięknem jej i majestatem całym, którego doświadczacie oto dzień po dniu i w życiu całym. Lekceważycie jednak wolę moją w zakresach czynienia dobra, tym, którzy sił ani mocy nie mają, do obrony własnej i przeciwstawienia się złu, które czynicie i potęgujecie na mocy własnej, nieprzymuszonej woli, ale także braku świadomości własnej, czynienia zła i niesienia go innym, bezbronnym i gotowym odejść, bo życia u was nie odnajdują, jako i sensu jego namaszczone cierpieniem, którego przydajecie im i w niewolę sprzedajecie własną, serc pustych i nikczemnych często, bo żądzą władzy splamionych i panowania nad życiem innych, równie bliskich Bogu i sercu Jego. Wiedzcie, że zło do was powróci. Dotknie was równie mocno, jeśli nie pokonacie zła w sobie i zalążków jego tak misternie wam wszczepionych, sprzedanych po to, byście zło krzewili i brak świadomości własnej, zwłaszcza czynienia dobra na mądrości serca opartego, bo i ustanowionego, bo honorującego życie w każdym jego wydaniu i potencjale, istnieniu i doświadczeniu, przedziale czasowym i życiowym. Nieistotne, ważne jest to, byście Bogu służyli poniekąd, a nie diabłu samemu, który ster wiedzie w życiu waszym i poglądach jego, łamiących prawo do życia i doświadczania go na wespół z wami. A zatwardziałość serc waszych jest tutaj wskaźnikiem i projektorem życia niegodnego dzieci światła.
lecz pomazańców Bożych, którymi jesteście oto, gdy poniewieracie życiem innych, bólu im przydając i cierpienia lub zabierając je całkowicie, pozbawiając ich możliwości doświadczania piękna i majestatu Boga z poziomu ziemi. Łamiecie prawa Boga i prawa światła, drogie dzieci, oczekując w zamian miłosierdzia mojego i zrozumienia dla was w każdej z waszych sytuacji życiowych, co nie stanie się i możliwym nie jest, ponieważ miłość moja porówno rozdaje i porówno dzieli, ale także odbiera, gdy taka potrzeba zachodzi. I drogę wskazuje inną, bo końca nie mającą. Doświadczania i znoju takiego, jaki i ty czynisz, istoto żywa, niepodległa Bogu, który jest, lecz ustanawiająca własne prawo, prawa do życia i tępienia tych, którzy i w moim sercu miejsce znajdują od zawsze. Jak od zawsze ran i bólu doświadczają z rąk waszych nieokrzesanych i nielitościwych, litości nie okazujących, ani miłosierdzia żadnego. Wiedzcie jednak, że sami sobie krzywdę czynicie w taki oto sposób i formy życia, których ja nie ustanowiłem i do głosu nie dopuszczam, a wręcz zabraniam czynienia tego, czyli defraudowania woli mojej pod względem etycznym i moralnym oraz pod każdym innym, co oznacza całkowity zakaz zabijania i mordowania na planecie Ziemia, jak i każdej innej, również tej nowo naradzającej się w świadomości waszej. Zakaz ustanawiam z woli własnej i potrzeby pomnażania dobra, które zanika oto w sercach waszych, a uczynienia go światłem, światłością narodów, jednoczących się pod patronatem dobra i pokoju wszelkiego oraz godności samostanowienia o sobie przez każdą istotę żywą, energią ducha władającą, jaką posiadają również, posiadały zwierzęta. Bracia nasi mniejsi, jak to określacie współcześnie dla celów wyzwalających was z niedoli czynienia zła pod patronatem szatana.
siły sprawczej całego nieszczęścia na ziemi i w innych miejscach odosobnionych od dopływu światła i jego dobroczynnej energii. Zabraniam i zakazuję tym samym czynienia krzywdy tym, których ja sam do życia powołałem i zaprosiłem niejako w imię moje i z ramienia światła, jakim one są, oni są, nasi dobroczynni i dobroduszni przyjaciele ze świata flory i fauny, czyli zwierzęta moje ukochane, szczególnie te miłością i dobrocią serca mego napędzane, nie zaś wpływem szatańskim kierowane i agresją poniekąd, w czynienia zła ludziom i innym energiom żywym. Ten temat wymaga dopracowania, ale i jawnego wam wyjaśnienia, co stanie się niebawem, gdy gotowość własną osiągniecie w stopniu dostatecznym i na tyle wyraźnym, że będziemy mówić i propagować dalej światło i miłość serca Boga. Przemawiał Archanioł Michał, prowadzony przez siłę stwórczą, niejako przemawiający w jej imieniu, za jego zgodą, Boga Ojca nas wszystkich. Amen.